Witam na moim kanale i cóż, miałem nie nagrywać nic już z Diablo tak za bardzo. No w sumie planowałem jeden odcinek z otwartej bety jeszcze nagrać. Cóżem czy nie teraz, aczkolwiek jak ktoś spostrzegawczy być może już zauważył, gram na PlayStation 5. Co ciekawe, no tak podejrzewałem, ale no do końca nie wiedziałem, nie wierzyłem w sumie, że przeniosło mi progres z Xboxa na Playaka, czyli jakby wszystkie dane muszą być w czwórce trzymane na koncie Blizzarda i w zależności od odpalonej platformy można sobie ten progres widocznie przenosić. Dlatego skorzystam z <laughs> sytuacji, że no, zobaczymy, jak ta gra się prezentuje na PlayStation 5, aczkolwiek raczej będzie to tylko jeden jeszcze ten odcinek i więcej z bety już nie planuję ogrywać, bo się progres nie przenosi na pełną wersję, więc nie ma sensu za daleko przechodzić. I tak to trzeba będzie ponownie przebrnąć przez cały ten początek do tego momentu w pełnej wersji, więc taka lipa troszeczkę.
Greetings.
No może to i dobrze. W sumie do czerwca to jakby nie było jeszcze z ponad 2 miesiące, więc zapomnę, co było <laughs> na początku. Dobra, przynajmniej mapę się lepiej włącza. Tutaj mam jakiś wykrzyknik. Pójdę do niego. To była ta siostra Oktawia?
Ah, you have good timing, friend.
A, z tym
Kvera here is convinced her husband is possessed by a demon.
z wypędzaniem demona.
He is. Been disappearing all hours, coming home with bloody hands. He says he does not remember, but he was scaring me.
Znowu egzorcyzmy zrobimy pewnie.
So I tied him up in the cellar until I could get help.
And help you shall have. Come, show us where he is.
Tak, to raczej się nie powtarza. Jakby kolejna część z tej linii questowej.
The door is damaged. Kvera, stay outside just in case.
Dobra, wchodzimy. Ciekawe, czy układu przycisków nie zapamiętałem, kurde. Jednak trochę czasu minęło od tamtego tygodnia.
Z tego co widzę, to gra wygląda bardzo podobnie.
Demons manifesting already?
No. Na konsoli.
I'm low on precious mana.
Kurde.
I don't see her husband.
<laughs> Przed nagraniem sobie umiejętność meteoryt wykupiłem.
What was that?
Uciekł? Ktoś gdzieś? Czyli to zapowiada się dłuższy quest? Czy jak? Jak męża nie ma? Czy nie przeszedłem do innego rejonu do tej piwnicy? Siostra Oktawia.
Vasek, my husband, he was hiding upstairs. He ran out there, quick, before he hurts someone else.
Are you all right?
It looks worse than it is. I will live. Go.
Tak, przeżyjesz. Aha, czyli jego tu szukamy?
Ivo, look at me.
To fajnie, że w obrębie miasta też jakieś, no, dzieją się rzeczy.
Stay with me.
W sensie zmiany jakieś. Myślałem, że to nie będzie poruszane. A, to dlatego też jeszcze się tak długo wgrywało teraz. Okej.
There! Damn, he's gone into the sewers!
Okay. Tutaj? Okej. Kanały. I kolejne wgrywanko. Po ukończeniu kampanii czekają cię nowe wyzwania i nagrody w grze na randze koszmaru piekła od ręki.
Vasek, wait!
Siostra Oktawia za mną podąża. To pod miastem są takie te jaskinie. Vultures. Rzućmy mu meteoryt. Nadzorco. Rękawice. Jakieś. Do góry, na dół. To idę w lewo. O kurde.
Meteoryty fruwają. Czegoś zapominam używać. A, hydr raczej. Dobra, hydra nie jest zła. Już do niego doszedłem?
I'm so cold.
Zamieni się, kolega. Już, koniec. Oj. Lecisz młoda. O, co to? Coś? A. Jakiś pierścionek mi wypadł. Kurde. Gro. No, nie jestem przyzwyczajony do pada na playaku i mi się wciskają różne rzeczy. Piorunujący pierścień. Plus 2% do błyskawic. O. Znaczy, no nie takie o, no. Porównaj. Taki se rzekłbym. Tutaj w tym pierścionku bym sobie zmienił tą barierę na coś innego. Chyba że bariera to jest to. To może być bariera. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Chciałbym trochę ten główny wątek w tym odcinku ostatnim pociągnąć. Tak myślę. Kurde, jaka duża ta jaskinia. Kolesia zasadniczo już zabiłem, a tu jeszcze nie koniec. O, jak fajnie. Utracono połączenie z klientem. Wykres. To chyba otwarta beta trochę słabsza jest. Pod kątem stabilności.
No to super. Aj, kochane 45 minut czekania na ponowne zalogowanie. Już zastanawiałem się, czy w ogóle kontynuować to nagrywanie, czy sobie darować. Ale ta kalipa, jak widać, wyszła. Jak znowu mi przerwie, to chyba sobie daruję. I tak. Masz włączoną rozgrywkę międzyplatformową, możesz napotkać, no. I to jest dobre. Rozgrywka międzyplatformowa. Wracamy z powrotem do kanałów. Skąd mi podziękowali ostatnio. Disconnectem. Zobaczymy, jak teraz będzie.
Vasek, wait!
Od nowa? Okej. Możemy i tak się pobawić. Szkoda, że te lochy, wszystkie jaskinie nie są generowane losowo, cyfrowo generowane. Ponoć z ręki wszystko już jest zrobione i koniec. Ej. Słaby ten meteoryt <laughs> był. To może teraz pójdę na prawo. Dla odmiany zobaczymy. Coś było wtedy po lewej. Zobaczymy, co będzie po prawej. Dobry meteoryt. Przewalił szamana. Trzeba uciekać, panie. Dobry teleport był, dobry. <laughs> Prosto w grupę tych przeciwników. Ale pierścionek mi zapamiętało, więc nie jest źle. Rękawice z poprzedniej rozgrywki przed wywaleniem. Czyli o ile instancje dungeonu w sensie resetuję, to przynajmniej itemki zostały. Dobre i to. Słucham chłopaki. Larwy.
Czyli tutaj się wracamy. Aha. Czy jakbym wtedy poszedł na prawo, to i tak bym rundkę zrobił. Dobra. Niechaj i tak będzie. Zagubiona sakwa. Dobrze, dobrze. Ajajaj. A może to tutaj było w prawo? Któż to tam i wie? Co my tu mamy? Kolejną watachę. Surowy szafir, proszę bardzo. Kurde. Czyli to coś takiego. Redukcja obrażeń, odporność na zimno. 6% do obrażeń krytycznych, proszę bardzo. A co ja sobie tu wsadziłem? Tutaj tak. Czyli w czapkę jakbym włożył, to by była inteligencja. Nie. 4 do redukcji. To by się przydało ten do broni wsadzić. Czy pierścionek jest traktowany jak... Znaczy pierścionek offhand to jest traktowany jako krytyk? Chociaż nie, czy biżuteria? Wydaje mi się, że to jest broń raczej. Zobaczmy. Się przekonam najwyżej. O dobra, nie, czyli offhand jest traktowany jako broń. No i cool. Się mi podoba. Znaczy, no pewnie tak w trójce tak samo było, tylko zapomniałem. Wiecie jak jest. Trzeba przejść to szybko, bo chciałem przejść tą próbę, pielgrzymkę w sensie.
I'm not ready yet.
Kurde. Raptem 6 czarów na krzyż i się gubię. Starość nie radość. <laughs> Ej, ej. O, amulet jakiś. Weźcie glizdy mi stąd wypad zróbcie.
Berczunia wybuchła. Szkoda, że musiałbym sobie zmienić pod ten przycisk, pod panel dotykowy na napadzie, żeby mi się nie mapa wyświetlała, tylko inwentory bym wolał chyba. Potrafianie. Okej. Muszę się zmyć na chwilę. Bo coś ciężkiego wyszło. Plugawy szaman. Jak to tam wygląda? Kurde, teraz chciałem mapę odpalić, to odpaliłem no, torbę, no super. Jak tam, jak tam? Okej, coś tu jeszcze jest. Ja pierdziu, jaki ja mam ten. <laughs> Teraz mi się na odwrót przełączyło. W głowie oczywiście. Jak chcę mapę, to otwieram torbę, jak chcę torbę, to otwieram mapę. No po prostu dobry jestem.
Go away. Go away. Stay away.
To ja jeszcze go nie zabiłem?
No, we won't forsake you!
Już myślałem, że jest po wszystkim. Okej. Wasek, gdzie ty jesteś? Vasco da Gama.
It's close.
Rękawice nowicjusza, proszę państwa. Na górę, na dół. Na górę zatem. Już myślałem, że jakiś kolejny ten się załączy.
There. Careful. This situation is delicate.
Tata. Zabij go i lecim dalej. Aha, muszę z nim zagadać.
Like before, take my chalice and place it down as near him as you can. I'll keep his attention.
Fantastycznie.
Vasek, just stay calm. Will you say the litanies with me?
No, no, stay away!
Dajesz, dajesz.
Everything is going to be all right. Father Inarius, as I shed my wicked blood.
Let it be purified in thy light.
Ciekawe, co pięknego z niego wyjdzie. Wygląda, jakby lewitował nad ziemią.
Let the light fill the darkness.
No i?
Something's wrong.
A co ty, ten Jedi jesteś, że masz złe przeczucie? Zamroził się, ale fajny koleś. Aha, już?
Relish your meaningless victory while you can.
Demotatch? No i?
Vosek, I've failed you. I'm so sorry. We need to get out of here.
Ale w sensie co? Nie możemy się telepnąć? Jakoś? Nie wiem. Ja skończyłem to zadanie? Nie skończyłem. Nieprzewidziana wizyta, bla bla bla. A, to jest ten. Wyjdź i porozmawiaj z tą, dobra. No to wyjdziemy teleportem, nie? Po awansowaniu na 5. poziom barbarzyńca osiąga biegłość w posługiwaniu się wykorzystywanym typem broni. Biegłość ta zapewnia premię i nie zdążyłem przeczytać. Ach, to szybkie wgrywanie. Chodź, siostro, pogadamy. Koleżanko.
I'm fine. It's nothing one fire and rest can't cure.
P, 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 P.
Thank you. As badly as things went, <laughs> they would have been much worse without you.
Oj tam, oj tam.
Somehow, I must find the words to talk Vera about our husband. Take care of yourself, child.
Zamienił się w sopel lodu i wybuchł, no to 20 do sławy. Ke. Coś dostaliśmy. Zobaczmy. Eliksir odporności na zimno. Ciekawe, czy też expa daje. 5% doświadczenia i cool.
Aha. Czy ja coś tu mam ciekawego? Porównaj. I szybkość ruchu, przyzwanie, to jest fajniejsze jednak. Tak mi się wydaje. Dobra, idę to przejaram. Jak znajdę kowala. I lecę z tym głównym zadaniem. Zobaczymy, co tam czeka i będzie koniec z betą. Okej. Oczywiście chciałem zadania, nie ten. Ustawimy sobie pielgrzymeczkę.
Hello.
Śledzenie. Znaczy się tak śledzenie. Mamy piękną ścieżkę. To w komentarzach ktoś mi podpowiedział, dzięki bardzo. Przynajmniej nie będę błądził. Tak myślę. Poszedłem inną bramą, a pewnie teren odkryłem. I się teren dogrywa, więc robię jak Michael Jackson. Moonwalk. No wgrywaj się, grono. Serio. Dobra, chyba się wgrało, skoro się odkryło, no. A. Beta mówili. Niewidzialna ściana. Cool. Ciekawe, czy coś tutaj nie ma. Tak ukryte. Skrytka egzorcysty. Ty, no to się nie chce dograć. Halo. Jak teraz? No jaka nędza. Co mam zrobić teraz? Przecież nie będę szedł stąd. Jak? Ludzie przechodzą? Serio? Czemu ja nie mogę przejść?
Oj, rajuśku, rajuśku, to jest dopiero beta. La beta. Zobaczymy, czy stąd wyjdę. Siostra Ewelina. O. A właśnie. Jak już tak. Aha, no dobra. W tej otwartej becie za często rozłącza, więc sobie daruję. Gierka graficznie jest bardzo podobna między konsolami. Nie zauważyłem jakichś większych różnic. Co prawda, jak widać, pograłem, nie wiem, 20 minut. <laughs> Fajnie, że jest rozgrywka międzyplatformowa, że przenosi progres z jednej konsoli na drugą. Normalnie się nie gryzie to wszystko. Podoba mi się to. No i cóż, następna rozgrywka będzie, tak mi się wydaje, już z pełnej wersji. W czerwcu. Mam nadzieję, że podołają. Dzięki zatem jeszcze raz za obejrzenie tego krótkiego odcinka. No, ale siłą rzeczy nie ma szans. To jakby lepiej pograć. Nie chcę się męczyć, żeby mnie cały czas jakby rozłączało. Poza tym, tak jak wspominałem, i tak progres nie przejdzie na pełną wersję, więc lipa. Mam nadzieję, że chociaż może postać zostanie wyzerowana, ale wygląd jej zostanie, bo mi się podoba. No ale jak nie zostanie, nie będę płakał. Zawsze się jakąś nową stworzy. No nic. Dzięki jeszcze raz. Hej.